Cześć, z tej strony Krzysiek, witam na kanale Poprawnie. Zapewne słyszeliście o projekcie nowej ustawy, która trafiła do Sejmu, o poselskim projekcie autorstwa posłów Prawa i Sprawiedliwości. Projekcie ustawy o nowych rozwiązaniach w związku z walką z COVID-19. To tak zwane Lex Kaczyński, tak niektórzy mówią o tym projekcie tej ustawy. Nie jest on jeszcze uchwalony przez Sejm, jeszcze Sejm go nie uchwalił, jest dopiero w fazie projektów, dopiero będą czytania w Sejmie, dopiero będzie debata, ale on już budzi bardzo duże kontrowersje. Z tego filmu dowiecie się, czy faktycznie na podstawie tej ustawy będzie można domagać się odszkodowania od swojego współpracownika, jeżeli będziemy pewni, będziemy przypuszczali, że to od tego współpracownika zaraziliśmy się COVID. Czy na podstawie tej ustawy pracodawca będzie mógł zmusić kogoś do zrobienia sobie testu na COVID? W ustawie nie ma nic o jakimś siłowym zmuszaniu kogoś do robienia testów. Ustawa zaczyna od regulacji wprowadzającej prawo do tego, że pracownik może przebadać się testami na koszt państwa. Jednakże nie jest powiedziane, skąd pracodawca ma brać te testy, gdzie ma później je przekazywać. Nie ma tutaj żadnej logistyki. Oczywiście pewnie cały ciężar i wymyślenie tego sposobu będzie spoczywało na pracodawcy. Jeżeli chodzi o ten przymus zrobienia testów, to tak, pracodawca wedle tej ustawy będzie mógł raz w tygodniu zażądać od pracownika wykonania testu. Jeżeli pracownik odmówi, wówczas zgodnie z ustawą traktuje się go jako osobę, która nie zrobiła testu. Brzmi dziwnie, zaraz dojdziemy do tego, jakie będą takie faktyczne konsekwencje, jakie mogą być najdalej idące konsekwencje. Nie ma tu mowy póki co o żadnym mandacie, nie ma tu mowy o możliwości zwolnienia kogoś z pracy. Póki co nawet nie słyszałem o takim pomyśle. Zaraz dojdziemy do tego, co się stanie, jeżeli odmówicie zrobienia sobie takiego testu. Zgodnie z projektem ustawy pracownik, który został zarażony koronawirusem i ma uzasadnione przypuszczenie, że zaraził się wirusem w miejscu pracy od innego pracownika, wówczas może zażądać od pracodawcy, by ten wszczął jakieś postępowanie w sprawie wypłaty odszkodowania przez tego innego pracownika, tego winowajcę. I co ciekawe, ustawa mówi, że może nim być osoba, która właśnie odmówiła zrobienia sobie testu, odmówiła testowania. W ustawie nie ma mowy o tym, że jeżeli ktoś był chory, tak, chodził chory po zakładzie pracy, no bo niby takie osoby powinny być przecież na kwarantannie. Dlatego właśnie jest mowa o osobie, która odmówiła wykonania testu. Wtedy taka osoba staje się wedle tej ustawy podejrzanym. Następnie pracodawca jakąś dokumentację, wniosek o wszczęcie postępowania z jakimiś wyjaśnieniami zainteresowanych stron przekazuje do wojewody.
Jaśnie Oświecony książę wojewoda.
Nie do sądu, który powinien zająć się ewentualną wypłatą odszkodowania, który jest powołany do takich rzeczy. Do wojewody. I wojewoda jako organ administracyjny ma zajmować się de facto rzeczami raczej z prawa cywilnego, prawa pracy, prawa odszkodowawczego. Nijak nie mogę powiązać tych dziedzin, tych czynności z prawem administracyjnym, którym zajmuje się wojewoda. Ale jak nie wiadomo, o co chodzi, to wiadomo, że chodzi o to, że wojewoda podlega prezesowi Rady Ministrów, a więc władzy wykonawczej, a nie władzy sądowniczej. W międzyczasie pracodawca ma jeszcze zweryfikować, czy ten zarażony pracownik, który domaga się odszkodowania, miał kontakt z osobą, która się nie testowała. Nie z osobą, co do której chociażby mielibyśmy pewność, że była w tym czasie zarażona, kaszlała, zarażała innych. No nie. Z osobą, która się nie testowała. I te informacje przekazuje do wojewody. Wojewoda, analizując wszelkie za i przeciw, czyli wniosek pracownika, pismo pracodawcy, wyjaśnienia może stron, jakieś potwierdzenia od lekarza, że ktoś był zarażony, w zasadzie może zeznania innych świadków, innych pracowników, że Nowak się zaraził wtedy, kiedy Kowalski faktycznie odmawiał zrobienia sobie testu. Może takie informacje będzie wojewoda analizował i będzie wydawał decyzję, czy ukarać tego, który się nie przetestował, karą pięciokrotności, karą w wysokości pięciokrotności minimalnego wynagrodzenia za pracę, czyli niemałą kilkunastotysięczną sumą. Co uważam o tej regulacji? Jest to niesamowity bubel prawny.
Tego nikt się nie spodziewał!
Jest to niedorzeczność. Nie mam pojęcia, w jaki sposób wojewoda, ktokolwiek, nawet sąd, jest w stanie zweryfikować dzisiaj, kto od kogo się zaraził. Kto jest odpowiedzialny za to, że Kowalski się zaraził? Czy to jest Nowak? Nie mamy zielonego pojęcia, nie wiemy, jak to ustalić. O ile wiem, nie jesteśmy w stanie obecnie ustalić na podstawie na przykład badań DNA, od kogo pochodzi wirus, którym się zaraziliśmy. Możemy się domyślać. Mało tego, przecież ten pracownik, który się zaraził, zapewne o tym samym pomyśleliście. Po wyjściu z pracy mógł iść do centrum handlowego, mógł iść na dyskotekę, do innej pracy, mógł iść w odwiedziny do cioci na kawę i tam zarazić się od koleżanki tej cioci. Jest to po prostu nie do udowodnienia, a obawiam się, że wojewodowie, na których ciążyłaby jakaś presja ze strony właśnie władzy wykonawczej, mimo wszystko wydawaliby te decyzje. Decyzje, które nie mogą być poparte żadnymi dowodami. Dlatego te regulacje według mnie spowodują tylko konflikty między pracownikami. Właśnie, nie tylko między pracownikami, bo jeszcze ta ustawa będzie miała zastosowanie do osób świadczących swoje usługi na zasadzie umowy zlecenia. Jest tam jeszcze jeden bat, tym razem na pracodawców. Jeżeli pracodawcy nie przeprowadzali tych testów w swoich zakładach pracy, a ktoś się zaraził, I ten ktoś udowodni przed wojewodą, że zaraził się właśnie w tym zakładzie pracy i to przez to, że pracodawca nie robił tych testów, bo Nowak chodził i kaszlał i mi się wydaje, że ja się od niego zaraziłem, wówczas kara może spotkać pracodawcę. Jakby tego było mało, to projekt zawiera jeszcze nowe wykroczenie, nieprzestrzeganie obowiązków, nakazów, zakazów antykowidowych karane grzywną do 6000 zł, za które, uwaga, nie można od teraz ukarać kogoś tylko pouczeniem. Trzeba karać grzywną. Moi drodzy, ten projekt to jest największy bubel prawny ostatnich lat. Nic się absolutnie w tym projekcie nie zgadza, nie klei się z pozostałymi ustawami, z pozostałymi systemami prawa cywilnego, prawa administracyjnego. To jest po prostu pogwałcenie wszelkich zasad udowadniania komuś winy. Nie możemy tego zrobić w tym przypadku, w przypadku COVID-a, w przypadku rozprzestrzeniania się wirusów. Miejmy nadzieję, że ten projekt nie przejdzie procesu legislacyjnego. Gdyby ta ustawa została przez Sejm uchwalona, przegłosowana, wówczas nie można będzie tych przepisów stosować. Nie wyobrażam sobie tego. Nie ma tu żadnej pewności prawa, nie ma tu żadnych zagwarantowanych praw dla stron takiego postępowania, które powinny być zagwarantowane w każdej procedurze. O losach tego projektu będę Was oczywiście informował m.in. na łamach Instagrama, Twittera, do których linki macie w opisie poniżej. Tam Was też zapraszam i zapraszam do kolejnego odcinka. Widzimy się, na razie.